No i gonić go teraz, nie.
No wow, ty wariacie.
Ja nie wierzę, udało mi się. Ej, ostatnio graliśmy tą mapkę. Gdzie ty jesteś, Fest? O, jesteś znowu w komnie. O, ty brutalu. Tylko mnie nie zabij tym razem, dobra?
No, skina ci widzę.
No, ja już też widzę skin normalnie. Nie wiem, coś się wtedy zbugowało.
Ale mamy głupie miejsce.
No, najgorsze, bo takie chujowe do skrzynek.
Mhm. Nawet na dach się nie da wejść stąd.
No nic, po prostu makabra. Jak żyć? Premierze. Sharka. Patrz, widzisz jak jeszcze trawę?
Mhm.
To ja.
Fajnie. Ły, biegniemy.
Trzy, dwa, jeden. No żal, nic nie znalazłem. Dupa, nie, nic, zero.
Ty. Mieliśmy najgorsze miejsce, chodź tu.
Gdzie jesteś?
Ale dobiegłem pierwszy.
Chyba mi wszystko zabrałeś.
<laughs> Nie, ja z innej strony biegłem. Ale ich tam było trzech, dobiegłem pierwszy. Gdzie ty pobiegłeś?
Dobra, widzę cię. Dobra, idź, idź, ja cię widzę. Może się znajdziemy.
No nie, nie, bo mnie goni tutaj. Jakiś łobuz z mieczem mnie goni. Już mnie sklepał.
No.
Prawie.
No ja go zaraz złapię.
Nie, jeszcze nie, ale trzech typa za mną idzie, nie?
A to uciekaj do wody. <gasps>
No <laughs> w sumie można ich sklepać na moście.
Widzę już.
Na mie... Yy, Boże. Na statku.
Na statku.
Tylko z tego z mieczem to ja nie wiem, co ja z nim zrobię.
No.
On mnie zaraz zabije.
Nie, no to nawet nie ma szans. Ty może żelazny. Uciekaj, debilu. Ja cię ochronię.
Chciałem go zabić, no.
Nie no tak.
Nie, dobra, on już tam...
Nie ma szans.
Tutaj jest wyjście. Musimy jakoś na ten most chyba wejść. O, mamy itemsy!
To to już lajtowo. Ale skąd ma żelazny frajer?
No, za nas, nie? Tam nie ma... Gdzie ty jesteś?
Bo ja tu parkuruję. Przynajmniej próbuję.
No ja też się staram.
A to to próbujesz.
Ty się parkujesz, a ja po liana wchodzę.
Żadnej skrzynki nie znalazłem, czaisz?
Tu coś jest.
Nie.
No nie, to kwiatek. Myślałem, że to czerwona pochodnia.
Bo ty jesteś wielki.
No. Trochę urosłem ostatnio, tak.
Widzę właśnie taki. Lepszy skin.
Chyba z jeden piksel, nie?
Znaczy się na gorszy skin, tak to był lepszy.
A nie, a nie, to czapka, kurde.
To broda.
No, ale czapka.
No lol, nie mogę skoczyć z jednego...
Tu grałem z tym. Z tym YouTube Zerem, co z nami kiedyś nagrywał.
Pandą. Panda?
Mm, dokładnie.
O, mam! Skrzyneczkę. Żelazo, znaczy się złoto.
Tu mamy... Enchanta tu mamy. O, koks.
No, dzięki.
<laughs> Spoko. Jeszcze ciebie nie dałem.
Ale mam już całą klatę złota.
<laughs> Ty wariacie.
Mm, co tu jeszcze mieć?
Gdzieś ty polas?
No właśnie daleko z deka, tak. Bożeś mi uciekł. A ja mam butelkę za ekspert, czaisz? Ej, gdzie ty jesteś, ziomek? O, tu, ty, tu coś jest. O, tu jeszcze nie. Skrzyneczka, o, ile żarcia.
Ty w jakiejś bunkrze jesteś?
No.
Aha, to tam poszedłeś. To ja wiem gdzie.
Ej, ciebie.
A, to jest fajna mapa w ogóle.
Za duża trochę może.
No ale skrzynków dużo.
Klepiesz się?
Co?
Nic, nic. Dobra, idę kogoś szukać. Ty, ktoś za mną jest.
Widzę cię. A ja widzę cię gdzieś ten.
<gasps> O, jakiś typek w złotej klacie, muszę go sklepać.
Nie mam złotej klaty.
Złoty hełm.
No.
A mogę cię sklepać? Żartowałem. Żartowałem. Jeszcze nie teraz.
Ha.
Później cię sklepię szybko.
Heheszki. Jaki ty zabawny.
Trzy dni na ciebie. Ostatnio przepisałem.
Nie, nie znasz dnia ani go... Bo cheatowałeś.
O no, tak sobie tłumacz to.
Nie chciałeś mi zenchantować itemków.
Nie, wcale, ty chyba dziesięć razy ci oferowałem.
No nie, bo byś mi miecz ukradł jak zawsze.
Tylko że miałem już taki, to po co mi był twój?
No ale byś mi ukradł mój, żebym ja go nie miał i żebym miał osłabić ty mendo.
Mhm.
Tak.
Tłumacz się trochę.
Ja nie wiem, nie wiem, czy tu coś jest, gdzie wchodzisz.
Właśnie też nie wiem. Tu chyba nic nie ma. Dobra, idziemy.
A nie, tu coś jest, tu coś jest.
Nie.
Chodź tu. Jak nie?
Widzę, dobra, widzę skrzynkę.
Tu jest pełno skrzynków.
To jak tam dojść? Ej, to nie ma jak wejść.
Jezu, ty pacanie.
No jak niby wejść?
Tak bardzo ślepy.
No.
Fuck. Jeszcze raz tak spadnę, to umrę.
No i dobrze, no i dobrze.
Umarnę.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Ale jak tam wejść do góry? No tu... Wszedłem to już chyba trzy razy. A i idę stąd, szkoda ci.
Dobra, już wiem gdzie jest wejście.
No tam się wejść nie da, fuck. Znaczy, tutaj się da, ale... Sorry, żyję. Ale tam dalej to już się nie da.
Da się. Ja to zrobię.
Au. Ale ja tu kiedyś wszedłem, to i nie wiem, czemu nie mogę teraz. Tam to już byłem.
O, żal.
No. O, pół serduszka.
Dobra, slewam na to. Idziemy stąd.
Wiem, jak to zrobić.
Idziemy stąd, chodź. Idziemy ten, tych botów bić, bo to nie mamy nic z
<laughs> Co kombinowałem, bo... Czekaj, bo ja mam dwa serduszka i mi się słabo regeneruje.
Zjedz sobie koksa.
Nie mam.
Zjedz sobie koksa.
Nie. Nie mam pieniążków.
Lubię tę mapkę, lubię tę mapkę.
Dobra, fest. To jakiś domek jest, widzisz?
Widzę. Nie, nie, nie się wydaje, tam jest jakiś ten statek, jest to już blisko spawnu.
Idziemy? O, skrzynka.
Co tam masz ciekawego?
Jedno żelazo.
To nice, nice.
Ja idę do tego domku.
Ja idę tu do statku. Ole lagi.
Na pewno coś tu było, ale dobra.
Ty przez mapkę mi loguje, nie? A nie, to skończył się renderować filmik, dobra, nieważne.
Okej.
Wróćmy. Ale mapka też laguje.
Lol, nie mam patyko. Co?
Mapka laguje mi.
Mi nie.
Jestem koło statku, chodź do niego. Ja tu zaraz będę miał typów. O, jest typek, dobra. To jest jakiś free kill, który mnie zaraz pojedzie. To dwóch free kill. Ja nie pojadę, on ucieka. Oni mają sojusz? Nie, oni się biją.
Minąłeś taką kopalnię, w której...
Ty, enchantowani są tu!
Ja już pędzę.
Ale czekaj, biją się, biją się.
Widzę ciebie.
Poczekamy.
Jakbym miał łuk, to bym go zabił. Ten na statku jest Steve... A nie. Chciałem Steve'em powiedzieć, ale że zbroi nie ma w sensie. Weź uciekaj, on cię zabije zaraz. <laughs> Jaki fart, Boże. Tylko ile on strzału musi mieć.
Możesz mnie sklepać.
Jak mam go sklepać?
No to idzie do mnie, frajer. Kampi się na mnie.
On, on we mnie celuje teraz. <laughs>
No na mnie czeka, aż się wychylę.
Aha, myślałem, że go uniknę, nie? Ciekawe ile on ma strzału.
A kuku! <laughs> A kuku!
Ja on jest fest enchantowany, idę do ciebie jakoś tam chłop.
Ja idę drzewami, nie? Tylko tam dalej już się nie da iść drzewami. On nie wie, że jestem nad nim.
O, ten dziwka tu jest!
Nie, już wie. Wiem, że tu jest.
Ej, klepiemy go na trzy.
Czekaj.
Na trzy.
Jeszcze nie. Patrz, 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 patrz. Patrz! Klepaj! Ale akcja, nie?
Ale akcja, fest słaba. Dawaj go!
No nie. Szmaciarz. Dawaj, klepaj go, klepaj go! Ła, ty on mnie zabije.
Dawaj go!
Nie! Ja nie mam H P! O nie, jeszcze, jeszcze jedna strzała i leżę.
No nie! No nie! I go właśnie teraz zabiłem, nie? Ja pierdzielę.
O ty bocie.
Brakowało mi jednej kropki. O Boże. Gdzie jest jego łuk? Dziadowski.
To on musiał być dobrze zenchantowany, bo ja go kilkanaście razy klepłem.
No ja go też biłem i co? I kupa, czekaj, zjadę tego jednego i idę do ciebie. O, tu frajerze jebany.
Ej, bez takich, nie?
No jak? Jakieś czeka, będę się tylko robił i tak. No chodź tu, dziwko. Steve.
Ale laguje ten serwer dzisiaj. Mało ludzi chyba jest. A nawet na spawnie laguje.
Kurde, muszę wbić na statek. Muszę się zapisać się statek.
O, Barca z Getafe pierwszym składem. Chociaż nie do końca. No to na pewno takim nie wyjdzie.
Dobra, typa sklepałem.
<laughs> Jaka klepa.
Jeden na jeden został.
Tylko słuchać, tylko słuchać tego.
<laughs> Ale mnie nie ruszy nawet, to jest jakiś botek taki. Dobra, został mi jeden typek. O! Mam czajnowe rzeczy. Wiesz, że jestem fest taki dobry. O, jeden typek został.
No fest.
Zjem jabłko i idę na niego już.
Fest go zjedź. Wziąłeś moje itemy?
No po co ty? Ja, ja padnę, no.
Bo ja tam żelazo miałem. Ci się przyda się.
Mam trzy żelaza, no, ale tu nie ma nigdzie tego. Dobra, sram na to, idę na tego typa. Że jak najszybciej to skończę, to tak. No dobra, już to widzę. Chodź tu, dziwko! Tak. Jeszcze sobie łuk wypełnię.
Xavi rozegrał w barwach Barcelony sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć meczy.
A kto to jest?
Xavi? Ja nie wiem.
No jakiś słaby chyba, co?
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym zagrał pierwszy raz w pierwszym składzie.
A to słabo. Ja w dziewięćdziesiątym ósmym to już grałem setny mecz, setny mecz.
W, z tych, w jakiej, jakich ty tam grałeś?
W Oldboyach już.
W seniorach.
No. <laughs> Dokładnie, właśnie tak. Pamiętam te czasy.
A teraz do juniorów przyszedłeś. Bo sobie nie radzili, nie?
Tak, bo właśnie... Aj, trudno by to wytłumaczyć, jak to się stało, ale tak się stało.
Byłem za dobry fest. W dziewięćdziesiątym piątym jeszcze grał, wtedy młodym się było.
Wiem coś o tym, w dziewięćdziesiątym siódmym się urodziłem.
Ty młody to tyle jesteś jeszcze. W formie dobry.
No wiadomo.
Ja muszę znaleźć te gówna, nie? To wyznaczy się jednego gówna. To nie wiem. Ja pierdzielę. Idę za kompasem i dojść nie mogę. Typie. Dobra, trzy minuty zostało do, do klepy, którą przegram. Mam dwadzieścia jeden mięska. Oczywiście. A jak przegram, to jestem dobry czy słaby?
Yy, dobry fest.
O, to mi się podoba. No to to jest. Po co ja tu wchodzę, jak się nie da wejść na ten gówno jest?
W ogóle zapomniałem tego skina murzyńskiego. Yy. Afro tego.
No.
Jumbo zmienić.
No właśnie taki dziwny trochę. Czemu taki skin akurat? Co?
Co?
Czemu taki skin?
Nie wiem. To był chwilowy.
Zapomniałeś jeszcze.
Ja spadam.
Nie.
Tag.
Nie.
Tag.
Nie zrobię ci tego.
Tag.
Dobra, okej.
Tag.
Miło z twojej strony.
No tak.
No dawaj, jeszcze gramy. Za minutę już.
Dziękuję za obejrzenie tego filmiku, którego nie nagrywasz. Albo chociaż znając ciebie to nie wiem.
Jak to nie? No to nie nagrywam. Dawaj jeszcze minuta i... O, została minuta dokładnie. Minuta dokładnie.
Idźcie łapki. Łapki w dół pod filmami pandy.
E, tak, to był już żart. Żeby nie było, panda.
Buddy disconnected from your channel.
No i uciekł. Została minuta i szukam tego frajera, bo nie mogę go znaleźć. No ja pierdzielę. Jeszcze sobie schowa. Jakaś skrzyneczka. O. Trzy mięsko.
Gdzie jest ten typek? Ty? Gdzie jest ten typek? No i gonić go teraz. Nie. Kto wygrał? Wypadł.